Kolejne auto, które trafi dzisiaj do naszej oferty, to Honda Accord z dwa tysiące dwunastego roku w najbogatszej wersji, czyli wersji Executive. Pod maską mamy silnik benzynowy wolnossący dwulitrowy o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Na wyposażeniu mamy między innymi czujniki parkowania z tyłu, mamy także felgi aluminiowe w rozmiarze siedemnastu cali. Czujniki mamy też oczywiście z przodu, mamy tutaj także światła ksenonowe, a także światła przeciwmgielne. Tak wygląda bagażnik. Tylna kanapa, elektrycznie sterowane szyby oczywiście z tyłu, skórzana tapicerka z mocowaniami Isofix, czyli mocowaniami na foteliki, także z podłokietnikiem z miejscem na dwa napoje, z nawiewem na tylną kanapę. Także mamy tutaj szyberdach. Z przodu równie, również elektrycznie sterowane szyby, elektrycznie sterowane lusterka, także elektrycznie sterowany fotel z możliwością zapisania dwóch ustawień. Kierownica skórzana wielofunkcyjna. Tak wyglądają zegary. Przebieg to siedemnaście i pół tysiąca kilometrów, czyli bardzo mało. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, skrzynia manualna sześciobiegowa, podgrzewane fotele z przodu. Zainteresowanych zachęcam do kontaktu telefonicznego lub odwiedzania naszego salonu Honda Plaza na ulicy Malowniczej dwadzieścia dziewięć A w Warszawie.